Jak się dzisiaj miewasz, Bruce? Żadnych sensacji od ostatnich trzydziestu sześciu godzin.
To oczekiwanie jest nieznośne, Leonardzie.
Czy mam ci to nieustannie powtarzać? Znajdziemy lekarstwo dla Hulka. Sześcian ma najnowocześniejsze na świecie laboratoria, w których bada się promienie gamma. Praca, którą zrobiliśmy ze Sternsem i Blonskim jest...
Mylisz się. Agencja i Ross cię okłamują. Oni nie chcą lekarstwa. Chcą wiedzieć, jak kontrolować te potwory. Zaufaj mi. Widziałem, co się dzieje. Zniszczyli wszystko, co zrobiłeś. Chcesz wiedzieć, czym naprawdę jest sześcian? To bomba gamma z opóźnionym zapłonem.
Witaj, Thorze Gromowładny.
Witaj, dzielny Balderze. Co sprowadza słońce Asgardu do Midgardu? Albo zapytam inaczej. Kto cię przysłał?
Twój ojciec niedługo zapadnie w sen. Ale zanim to nastąpi, mam cię sprowadzić do domu. Żebyś chronił Asgard, kiedy Odin będzie odzyskiwał swoją moc.
Nie.
Thor, jesteś dla mnie jak brat. Walczyliśmy wspólnie, ale nie rozumiem twojego przywiązania do tego miejsca.
Tu jest zupełnie inaczej. W Asgardzie trwa nieustanna walka. To bezsensowne. Na ziemi wszystko ma znaczenie. Potrzebują mnie tu, Balder.
Kobieta?
Na szczęście będziesz żył. Niestety, musisz przestawić się na jeżdżenie metrem. A!
Czy nic ci nie jest, Jane Foster?
A! E, tak. Tylko że... Hej, czy ty za mną szedłeś?
Ym, może. Ty mnie intrygujesz. Życie śmiertelników jest takie kruche. Jednak nie muszę tego doświadczać.
Nie musisz?
Nie.
Bunkier. Iron Man, tu mówi Jimmy Woo z obsługi bunkra. Możesz lądować. Dzięki. Ta sprawa nękała agencję już od dawna.
Pomaganie agencji nie jest na mojej liście. Gość jest niebezpieczny. Okradł mnie. Złapałem go i to wszystko.
Jasne. Cóż, skoro już tu jesteś, chciałbym zamienić z tobą słówko o ochronie bunkra. Mieliśmy tu mały wypadek.
Czy Fury cię z tym wysłał?
Nie, tutaj nie chodzi o broń. To jest coś ważniejszego. Chodzi o ludzkie bezpieczeństwo.
Dobra, skontaktuj się z moją asystentką. Cokolwiek to jest, może chwilę poczekać.